Cześć, tutaj Martyna i witajcie w pierwszym odcinku na moim kanale z The Sims 4. Tak, jest to pierwszy odcinek, jakiś gameplay, po prostu ogólnie z gier, pierwszy odcinek na moim kanale, jak i również z Simsów. Tak, zaczynamy rozgrywkę. Ogólnie premiera, jak pewnie wiecie, była około 1,5 roku temu, a ja nagrywam dopiero teraz. I możecie się zapytać dlaczego. Ale to dlatego, że miałam problem. Problem natomiast był taki, że miałam wirusa na komputerze i Simsy mi się usunęły. No, tak. Taki miałam <laughs> problem. I po prostu dopiero ostatnio, dokładnie wczoraj, przedwczoraj zdążyłam kupić Simsy drugi raz. Tak. I już jest wszystko dobrze. Miejmy nadzieję, że dalszych problemów nie będzie. Tak, także teraz uważam na komputer, żeby kolejnego wirusa nie dostać. Znaczy, żeby kolejnego wirusa komputer nie dostał.
<laughs> Mitzel Benarla.
O, może tak. Tak, i ja już swoją simkę stworzyłam, żeby nie było, wiecie, przedłużania i w ogóle. Moje rodziny. Tak, i jest to ta simka. Jestem to, mogę powiedzieć ja, tylko w trochę starszej odmianie. Odmianie. <laughs> Tak. Nazywam się oczywiście standardowo Martyna. Nie chciałam... Mam tak samo jak w normalnym życiu niebieskie oczy i blond włosy. Tak i tak wyglądam. Szybko Wam ogólnie zaprezentuję, że tak powiem, siebie. Mam dość dużo stroi. O, tutaj na co dzień mam aż 5. Tak. I na oficjalne też mam 5. I ta sukienka właśnie doszła w zestawie świątecznym, który właśnie posiadam. Ogólnie żadnego dodatku nie posiadam. To też tak na wstępie.
Mm-hmm.
Ale myślę, że w trakcie tej serii jakieś dodatki będą mi dochodziły. I ta sukienka mnie po prostu uwiodła. Masakra. Jest przepiękna. Nie, ale serio, jest taka ładna, takie śnieżynki. Dobra, dalej. Taka bardziej zielona. I na czarno. Sportowe mam 3. I takie do snu mam takie. Też 5. I tak musiałam sobie ten strój dać. Po prostu zagram. Po prostu koniecznie musiałam, ale zacny jest. <laughs> Musiałam. Imprezowe. Też 5.
Też chciałam, bo jeszcze nigdy tego naszyjnika nie miałam.
A.
I chciałam go wypróbować, że tak powiem, jak będzie wyglądał.
Hmm.
I do pływania mam 4 aż. Tak, także pierwszy, drugi, trzeci i czwarty. Dwa jednoczęściowe, dwa dwuczęściowe. Tak, ogólnie jestem simką renesansu, <laughs> jestem romantyczką, też musiałam to wypróbować. Jestem ambitna i jestem aktywna. Tak. Także tak to wygląda i myślę, że możemy zacząć grać. Ogólnie na wakacjach myślę, że odcinki będą wychodziły dość często.
A.
W aktualnym czasie, no chciałabym nawet, żeby wychodziły tak przynajmniej 4 razy w tygodniu, bo mam dość dużo wolnego na razie, ale będę miała, no wiecie, oczywiście będę wyjeżdżała gdzieś tam w trakcie wakacji. No i wiadomo, wtedy będzie wolne, będę miała wolne od nagrywania, od internetu i tak dalej. Od tego <laughs> wszystkiego. I oczywiście wcześniej Was o tym zawiadomię. No, ale po prostu już Wam o tym mówię, że może się tak zdarzyć, że po prostu gdzieś wyjadę i przez jakiś czas nie będziecie tych odcinków dostawać. Tak, i jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że ja mam to The Sims 4, tak jakby w edycji specjalnej, coś takiego. Tą edycję specjalną też można dodatkowo dokupić, ale drożej wychodzi, bo The Sims 4 normalnie kosztuje, tam teraz jest na promocji w Originie za 90 zł, a ta edycja specjalna sama kosztuje 20 zł. A ogólnie ta edycja specjalna z Simsami normalnie kosztuje 90 zł. Tak. Także o 10 zł drożej, jak będziecie osobno kupować. Tak, takie jest zawiadomienie. I przez tą edycję specjalną doszły mi niektóre budynki. No nie wiem szczerze, czy te budynki tutaj były. Już nie pamiętam. No, ale ogólnie mam dużo nowych parcel. Może Wam pokażę tak jeszcze szybciutko. Parcele Maxis. I naprawdę jest ich trochę tutaj. To akurat są te takie już... Tutaj niektóre są te same. A na przykład park w Newcrest. Biblioteka Lama Land, Forma, jakieś tam siłownia, Uździśka, Połówka, Klub Tablica, to są jakieś też kluby, to jest jakiś chyba bar. Tak, i uznałam, że do paru miasteczek różne rzeczy dodam. Na przykład tutaj mam biwak, to jest park narodowy.
W Wierzbowej Zatoczce. A to jest jakiś bar. Tutaj do Oazy Zdrój dodałam tylko bibliotekę. Tą. Tutaj żadnej biblioteki nie było. A w Newcrest mam to park, jeden bar, jedną siłownię i 3 kluby. Dwa chyba takie w sensie eleganckie, a jeden nocny. Także tak to wygląda. Myślę, że możemy zacząć już rozgrywkę. 20 tysięcy mamy. Czemu mi to nie pokazuje? Tutaj jest 1, 1, a jeżeli dobrze pamiętam, tutaj było 2 i 1. W sensie dwie sypialnie i jedna łazienka. Bo już tutaj parę razy grałam. Tak ja ogólnie każde parcele mam zapisane, także jak powiedzmy, wiecie, przyniosę moją simkę już jak będę miała jakąś większą rodzinę, przyniosę ją do innego domu, a zauważycie na mapce, że ten dom, w którym wcześniej mieszkałam, on już jest taki jakby, taki jak stary, to może dlatego, że po prostu go, że tak powiem, wymieniłam. Takie zawiadomienie. I tak pomyślałam sobie, że odcinki będą wychodziły, no to już Wam mówiłam, ale będą wychodziły tak około po, maksymalnie myślę po pół godziny, chyba że będzie jakieś strasznie wow wydarzenie, nie wiem, śmierć. <laughs> Taki przykład. No to wiecie, przedłużę ten odcinek specjalnie. A myślę, że to będzie dosyć rzadkie. Ona sobie pójdzie kopać, a my sobie w tym czasie zrobimy remont w tym domku. Mamy 6000, no to wiecie. Prysznic na pewno wymienimy, bo ja nienawidzę tych pryszniców. Te prysznice są zawsze okropne. I oczywiście nie szalejemy. Trzeba kupić jakiś normalny. Ja ostatnio mam jazdę na różowy. Niekoniecznie w Simsach, ale w wszystkim. No właśnie. Jak usłyszycie jakieś takie dziwne odgłosy, jakie możliwe, że teraz usłyszeliście, to przez to, że no wiadomo, mam gryzonie. A gryzonie nie zawsze są, wiecie, posłuszne. I osobiście ja mam takie nieszczęście, że moja ukochana zwierzątka lubią tępić pazurki podczas odcinków, dlatego, no przepraszam was za to. Tutaj oddzielimy sobie. Zrobimy sobie jakieś drzwiczki.
No. I tak. Pomalujemy jakoś szybko ściany. Uznajmy, tutaj będzie różowy. Jak już Wam mówiłam, mam na ten kolor jazdę w Simsach ostatnio. Tutaj może być żółty, żeby, wiecie, było tak pospolicie ładnie. <clears throat> Jeszcze jakieś lepsze łóżko sobie dokupimy. Ja chciałam, żeby moja simka w tej serii była jakaś, wiecie, taka wow, szałpał, nie taka jak zwykle ją, znaczy w sensie kariery. Żeby nie była taka, no wiecie, taka jak zawsze powiedzmy, że nie wiem, ciężko mi jest to wam wytłumaczyć, ale powiedzmy, zawsze jej daję daną karierę i w tej serii też jej taką dam. Nie. W tej serii dam jej inną. I moim zamiarem jest dać jej karierę tajnej agentki. Żeby było, wiecie, żeby coś się więcej działo. Bo zawsze to było nudne, wiecie, zawsze robiłam to samo. I to się zawsze kończyło na tym, że po prostu dana rozgrywka mi się nudziła. A chcę teraz spróbować czegoś nowego. Także myślę, że to będzie dobry pomysł. Tutaj sobie jakieś biurko postawimy. No myślę, że nie musimy aż tak super oszczędzać, bo mamy nawet dużo pieniędzy. Szczerze to to biurko mi się podoba. Jakieś... O właśnie. No. Mamy dość dużo pieniędzy, także no wiecie. Ja też nie chcę jakoś superowo szaleć, no bo nie chcę w tym domu, wiecie, przeżyć nie wiadomo ile. W którymś momencie na pewno się przeprowadzę. No i dlatego jakoś tak uznałam, że nie będę, wiecie, dawała wszystkiego najlepszego do tego domku. Jakąś roślinkę warto sobie zawsze dać. Jakiś może dywanik, żeby było tutaj przyjemniej. W ogóle dzisiaj mi tak słodko ptaszki ćwierkają. No. Żółty, żółty. Przydałoby się sofę zmienić, w sensie kolor. Tak to koloru nie zmienia. No i słuchajcie, tak de facto to jest wszystko to najpotrzebniejsze, co mogłabym wziąć. Nie wiem, ewentualnie telewizor sobie zmienię, bo telewizor to jest też, wiecie, taka rzecz pośrednia. Nie wiem, że czasami warto sobie pooglądać telewizor. A to jest jaki płaski stojący w sensie? Aha, tak, tako? A nie, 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 ja już wiem o co chodzi. Już skumałam.
A to? To jest ładne, to mi się podoba. Nie, w tym kolorze no średnio. Taki na przykład. A czemu nie? Nie, nie, nie pasuje mi do wnętrza, wiecie? Ja bym chciała jakiś ładny żółty. No, wtedy będzie pasował. Ta kanapa akurat średnio pasuje, ale dobra. Przeżyjemy to jakoś, co nie? Ile on kosztuje? 2500. No ja bym preferowała teraz, wiecie, że tak powiem, taniznę, że to i tak tanie, super nie jest. I tak. No i to jest praktycznie wszystko, co już naprawdę wymieniliśmy. Ewentualnie co jeszcze możemy wymienić, no to lodówkę. Bo też mnie to czasem denerwuje, że jakieś tam nieświeże jedzenie i w ogóle mówię, później mają złe humory. I tak. Także na jakąś lepszą by się przydało zawsze zamienić. Na przykład na taką. W sumie nie jest najgorsza. I właśnie mi się przypomniało teraz, że wam zaraz pokażę opcję. Ale to za chwilkę. Tutaj chciałam jeszcze ewentualnie, jak mam tak dużo pieniędzy, no to tablet sobie kupić. A, masz tableta. Boże, człowieki jakieś do mnie piszą. Człowieki. Tak, mój język. I nie wiem, jak to jest w The Sims 4, ale ja bym chciała alarm. Nie wiem, wiecie? Szczerze. Wiecie, jakiś złodziej się nam tu... Bezdotykowy śmietnik. Następna generacja śmietników. Aha. Nie, nie podziękujemy. Na taki początek dobry to chyba tyle. No nie no, ludzie do mnie piszą jak zwykle. Jacyś. Nieważne. Wiecie. W sumie tutaj bym sobie mogła jakieś biuro <laughs> zrobić. Ale nie. Ja chcę tu normalnie. To pomieszczenie uznajmy na razie będzie takie bezużyteczne. Chyba że ja bym tutaj jadalnię zrobiła. O, patrzcie. Nie. Tak było dobrze, mi tak pasowało, wiecie. I jest dobrze. No to ty sobie chciałaś skałkę, znaczy ja chciałam, <laughs> żebyś sobie skałkę poszła wykopać. No to w takim razie sobie pójdź wykop. To wykop, to wykop, to pozbieraj. Każda kasa nam się przyda. Uuu, cześć. Kto to jest?
Sławomir Jeż. No dobra. Z tym to my się przyjaźnie powitamy. Z nim, to by się przydało. Zbierz jeszcze to. I dobra. I nie chcę tutaj, wiecie, wszystkiego przedłużać i tak dalej. I myślę, że ty sobie znajdziesz pracę. Znajdziesz sobie pracę i pójdziemy później na miasto. Bo wiecie, kogoś poznać. Ile to kosztuje? 25, ale sobie postaw tutaj. Jeszcze wydobądź skamielinę. Grzyby nam się nie przydadzą, chyba że mielibyśmy je posadzić, także tak. No. Może przyspieszymy. Dobra. Jezu, jak ty chodzisz. No dobra, nieważne. No i szukamy tajna agentka. Żyj pod osłoną tajemnicy jako tajna agentka. Od infiltrowania głównych kwater wroga do sztuki przesłuchiwania. Im więcej wiesz, tym mniej świat wie o tobie. Ścieżki kariery. Agentka specjalna i łotr. No ja bym chciała na agentkę specjalną iść. Dobra. Kim na razie jesteś? Urzędniczka agencji. Dobra. Nie najgorzej. Także idziemy już. To później, wiecie, sobie ogarniamy pod wieczór, wiecie, przy kolacji. Tak, żeby było miło. Dobra. Czyli tutaj sobie mieszkamy i moglibyśmy sobie gdzieś pójść. Do klubu na razie nie. Mogłabym was, wiecie, wybrać do tego baru. Albo na ten biwak nie, na ten biwak na razie nie. Ja bym jednak i tak mimo wszystko poszła gdzieś tutaj, na przykład w okolice siłowni. Nie pójdziemy do siłowni, ale wiecie, pójdziemy w okolice, żeby kogoś poznać. Nie idziesz sama. Chwyć za gitarę lub skrzypce, albo usiądź za pianinem, aby obdarzyć swoich simów darem muzyki. Dobra, dobra, dobra. Coś się, słuchajcie, ścina. Tak.
Czy tutaj nikogo... A kim ty jesteś? Don. Boże, jak ty wyglądasz. Dobra, przyjaźnie się powitaj. Czy serio nikt tutaj nie chodzi? To jest fajny plac zabaw dla dzieci. Ej! Nikogo tutaj nie ma. Czemu? No patrzcie. O, kogoś widziałam. Ktoś tu idzie. Panie Denis. Dobra. Ja bym chciała, wiecie, kogoś tam poznać. Ktoś tu jest? Nie. Dobra. Pójdź sobie jeszcze wykopać tą skałkę. Kto to jest? To jesteś ty, tak? Mam rozumieć? Nie, to nie jesteś ty. Przecież ty tak nie wyglądasz. To jest Nancy. Ja Nancy kojarzę, słuchajcie, z różnych rozgrywek. Wiecie, troszkę grałam jednak. Gdzie ty jesteś? No idź do tej Nancy. Czy ona ma do ciebie przyjść?
Dag dag.
Kto to jest? To jest Bella Ćwir. A to jest Eliza Pantix. Fajne masz nazwisko.
Slippy Garang.
Ibara.
Jak to ja, Głomoder, bym mogła powiedzieć, chętnie bym ci schrupała.
Weish. Hemsepabish. Navash.
Okej, nieważne.
Maline.
No hej, hej, siemano.
Oh, Kahuna.
Dobra. Ej, Nancy, może byś się tak przywitała? <laughs> No ona pompki sobie robi. Kim ty jesteś?
No, Reba.
Trenerka! Uuu. Fajnie. Fajnie, fajnie, spoko, spoko. Tutaj nikogo nie ma. No to trudno. A, to sobie jeżdżą. Co? Aha, jest już. Bo tak jakby widziałam niewidzialnego Sima. Aha, widziałam niewidzialnego Sima. No spoko. Weź ty wreszcie kogoś poznaj. Sensownego. Będzie chciał z tobą rozmawiać. To tu jest.
Anathor.
Arogaba.
Beata Piskosz i
<laughs>
Benfire.
jakiś...
Ah, Rochi. <laughs>
Zaparo Pondal. Bruja Galopa.
O, Rudy przyszedł. Patrzcie, jakie zbiorowisko osób. Wreszcie. Wreszcie się ich trochę tutaj nazbierało. Uuu.
Ty to niezły jesteś. Dobra, idź. Oprócz tych twoich okularków, no to nie najgorzej z tobą. Tak. Właśnie. Bo już wiem, kto to jest.
Sul Sul, Yona!
Jak znacie Madzie, no to wiecie, kto to jest może.
So so.
To jest pan ksiądz.
Sul Sul.
Ksiądz miał mówić. Książę.
Alagaba.
No ale patrzcie na jego nazwę.
Phinia
J.
Bumkala Musti.
Pekin. Scoompa. Watanabe.
Huntington 3.
Candle. Lindsay Nurska.
Weź go poznaj.
Larib Essinor.
Poznałaś go? No właśnie.
Malade.
No właśnie, zapytaj go o zawód.
Oh, Fema.
Weź mu popraw humor, weź go poznaj.
Bepete Felka. Benu.
Dowiedziała się, że pracuje jako guru technik miejski.
Apple.
Nawet spoko.
Yibsy. Kadesh.
Nawet nie najgorzej.
Nabak.
Shoma Yalno.
Ja nic nie mówię, ale ja bym mogła
Yelna Blush.
Go, Lark.
być w tej serii księżniczką.
Cool.
Wyjść za księcia.
Nabakuzip?
Byłoby przyjemnie.
Oh, Shilo Panive Bima.
<laughs> Za kogoś w końcu trzeba.
Oh, Waffle.
Infahep?
New Beam. Ifla.
Uh-huh.
Ja ostrzegam, ja tą serię robię trochę taką, wiecie, no dla zabawy.
Sul Sul. <laughs> Floopy.
<laughs> Borpatanahe.
Co to było z sercami?
Tumba. Isap.
Okej, nieważne.
F. Barbu.
Tak, pierwszy odcinek, a my już poznajemy swojego przyszłego męża.
Ipafrena.
Chociaż wiecie, no nie wiadomo, czy przyszłego męża, a poza tym męża.
Shalva. Marlene Yari.
Może to będzie po prostu nasz przyjaciół.
Borpatanahe. Tumba. Isap.
Przyjaciół.
Yelna Blush.
<laughs> Przyjaciel.
Oh, cool. Benorf Nurks.
Weźcie sobie.
Inja, Inja, Hispa. Ha ha!
A ty to kto jesteś? Emilia Wichura.
Schwabi Gloflinka.
Ja bym chciała zrobić jakąś imprezę, wiecie, powitalną i tego typu rzeczy, żeby no właśnie powitać tych wszystkich.
Shararzi. Wixona Zarspa.
Malade.
To jest to pancakes.
Hensik Fabri.
No patrzcie. Jezu. Uuu, ale ty się męczysz.
Yeftime Abasani.
Każdy się z każdym
Arvane Zanko.
porywającą historię mu.
Benarb.
Czekajcie, ja chcę z naszych znajomych ogarnąć.
Ilfa Brehe. Oh, New.
Ej, ja myślałam, że więcej.
Malade.
Jay.
Muscat Tree. Yafla Babgor.
Spoko, spoko.
Skumach.
Oh, Schwabi.
Weź mu...
Huh?
Poproszę o wspólne spędzenie czasu, może tak.
Lunape.
Tak go może wykręcimy. W ogóle zaraz będziemy kończyć ten odcinek. Ty jeszcze tej Nancy nie poznałaś?
B. Shorg.
Słuchajcie, tutaj parę osób poznaliśmy.
Zasamba.
No ten nawet nie najgorszy, jeżeli chodzi o to.
Gaga.
Nabi Rabasi.
No jedynie bym usunęła mu brodę, ale ten no nawet całkiem, całkiem.
Zirkuni Zork.
Chwilowa była przerwa techniczna.
Ruhana Felici.
<laughs>
Chillabar.
Zakua.
Tak.
Kitsune.
My jeszcze tego pana nie znamy.
Ruhana Deloba.
Tak w ogóle naprawdę my dosyć się nieźle zaopatrzyliśmy.
Sawabi. Welcome down. Lanujani. Waxo Lanu.
No już w pierwszym odcinku naprawdę niektóre osoby w sensie na przyjaciółkę mi się spodobały. Na przykład.
Nubara Wakamini.
Zresztą na męża też. <laughs> Ignacy. Muszę imprezę zrobić właśnie jakąś. J. Don, no będzie walka, będzie walka pomiędzy wami.
Oh, Nabakuja? Oh, Queen. Ooh, oh, Ooh,
Dobra. A to jest ta Bella, tak? Ona właśnie, ona jest fajna.
Orbitain.
Ona...
Barbie.
Weź z nią pogadaj parę razy, opowiedz jej dramatyczną historię.
Essenoi Flori. Bibidoy Abin.
Zapytaj, jak minął dzień. Wiesz, jaki ona ma zawód?
Benib Nitba.
Jaki humor?
Flizza.
Guma.
Się
Oh, boy,
Abushar.
obejmij.
Nibs. Blob Abgor.
Kim ty jesteś?
Senzibi Jalurba Rinka.
Aha! Współpracownicy, no to współpracownicy powinni się, wiecie, to dobrze dogadywać.
Bifala Lenat. Benib. Sikafush Yikla.
Weźcie sobie tam ożywioną rozmowę. Do tego jeszcze tam wyślij SMS-a.
Shalbo Bempi Wants.
A kto to był? Ty też ruda. Rude osoby zawsze są fajne. O, ty też jesteś fajna. Katrina. No widzicie, od razu lepiej. Katrina, czekasz na mnie, prawda? Czekasz na mnie, zgaduję to. No, czekasz, czekasz. Dobra. Nie no, każdy zaczyna się mnie już domagać końca odcinka. Nieważne. Wszyscy już idą do domu. Czemu? Czemu wszyscy idziecie? Ej, kto tam bardzo was przepraszam szedł? Czy wy też widzieliście tego pana? No każdy już do mnie pisze. Czemu? O, to jest on. Tak, to jesteś ty, to jesteś ty, to jesteś ty. Nie, ale w pierwszym odcinku to nie. To nie jest odpowiedni czas.
Melody.
J. Hannington trzeci. Jeju. Jesteś już nie swoja.
Hendo.
Dobra, no to myślę, że już wrócimy do domu.
Jessene.
Może na następny odcinek już urządzimy tą imprezę, bo w sumie znamy dość dużo osób. Wiecie, no jak na początek, no to dość dużo. A kto to jest? To jest Tomasz Pawlacz. Jeszcze go nie znasz, no to jeszcze go poznaj tam na ostatnią zresztą. Boże, pan z Irokezem. Nie wiem, czy ja pana chcę poznawać, ale dobra. To ładnie wszystko tutaj ich popoznawaj. To jeszcze jakaś laska niezła jesteś. Wow.
Dobra, nieważne.
Oh, yeah.
<laughs> Wszystkich poznawałaś, to idź do domu.
Oh, Lampima.
Do domu i kończymy odcinek.
Grants Farepi. Yabiba. Jamal.
No. Ładnie sobie pobiegałaś. Kaprysy to rzecz, którą twój sim chce zrobić. Ale ty nie musisz się na to zgadzać. No wiem o tym. Oczywiście, że o tym wiem. Ciepła chatka. Ogrzewanie. 100%. No to dobra. Ona sobie pójdzie się ogarnąć. A tymczasem ja Was żegnam. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten odcinek. Zapraszam Was do oglądania moich dalszych filmików. Trzymajcie się, no i pa pa!